22 stycznia. Kocham siebie takiego, jakim jestem. Moc, która stworzyła niewiarygodny wszechświat, często określa się mianem miłości. Bóg jest miłością. Często słyszy się stwierdzenie: miłość sprawia, że świat się kręci. To sama prawda. Miłość jest czynnikiem sprawczym, który zespala wszechświat. Według mnie miłość to głęboka akceptacja. Jeśli mówię o pokochaniu siebie, mam na myśli głęboką akceptację tego, kim jesteśmy. Akceptujemy różne swoje aspekty, nasze cechy szczególne, powody do wstydu, to, czego może nie umiemy oraz nasze wspaniałe zalety. Akceptujemy z miłością cały pakiet, bezwarunkowo. Niestety, wielu z nas może nie kochać siebie, dopóki nie schudniemy, czy nie dostaniemy pracy, podwyżki, znajdziemy partnera czy cokolwiek innego. Często stawiamy naszej miłości warunki, ale możemy się zmienić. Możemy kochać siebie takimi, jakimi jesteśmy w tej chwili.